Jacek Żakowski, dziennikarz, wykładowca, jeden z założycieli Gazety Wyborczej. Na naszym uniwersytecie ukończył Wydział Dziennikarstwa i Nauk Politycznych. Posłuchajcie, jak studiowało się 30 lat temu.
Proszę mi powiedzieć, jak to było, kiedy pan studiował na Wydziale Dziennikarstwa i Nauk Politycznych?
Ja wybrałem dziennikarstwo z dwóch powodów. Po pierwsze, wiedziałem, że chcę być dziennikarzem, ale nie politycznym.
Mhm.
To wiedziałem zawsze, bo
A ze względu na czasy, czy po prostu nie dziennikarzem politycznym?
ze względu na epokę. A poza tym chciałem podróżować. Moim takim idolem był najpierw Olgierd Budrewicz, potem Ryszard Kapuściński. Tego typu dziennikarstwo mi się podobało.
Czyli bardziej reportażowe tak naprawdę.
Reportaż, świat, zagranica, ten PRL był taki mroczny i zatęchły i wyrwanie się gdzieś do normalnej rzeczywistości, do innej rzeczywistości w ogóle, było właściwie takim marzeniem.
Mhm.
A po drugie, ja jestem dyslektykiem. Wtedy to jeszcze nie było tak wszystko urządzone jak teraz komfortowo dla dyslektyków.
Mhm.
I właściwie jedyne studia, na które się miałem szansę mimo to dostać bez dużego problemu, to było to dziennikarstwo, bo tam brali pod uwagę przy przyjęciu także to, czy człowiek na przykład publikował wcześniej i tak dalej, a ja dużo publikowałem wcześniej w liceum, prawda?
Pan miał takie doświadczenie wcześniej.
Więc mogłem złożyć taką grubą teczkę drukowanych wycinków i jakby mi się powinęło za bardzo na wstępnym i bym zrobił 150 błędów ortograficznych, no to ta teczka też by swoje ważyła i to była szansa, a bardzo nie chciałem iść do wojska.
Mhm. A w zeszłym roku minęło 30 lat, jak ukończył Pan Wydział Dziennikarstwa i Nauk Politycznych, bo to było w 81, prawda?
Tak, tak.
I jakby mógł Pan tak wrócić do tamtych czasów i przypomnieć sobie najtrudniejszy egzamin, to co było taką piętą achillesową w Pana przypadku?
Wie pani, był makabryczny przedmiot, który się nazywał Historia ruchu rewolucyjnego. To była zmora i właściwie zdałem tylko dzięki temu, bo musiałem zdać w zerówce, że pani profesor od razu zobaczyła, że nie było mnie na żadnym wykładzie.
Mhm. Aha. Czyli pierwsze spotkanie było w dniu egzaminu tak naprawdę.
I tak, tak. I odniosła się do mnie z pełnym zrozumieniem.
Mhm.
Posadziła mnie obok koleżanki, która była na wszystkich wykładach, dała nam pytania i kazała się przygotować i wyszła.
Mhm.
Także zachowała się bardzo, <laughs> powiedziałbym, roztropnie.
A prosiłam Pana o przyniesienie kilku zdjęć z czasów młodości. Czy moglibyśmy teraz je obejrzeć i jakby Pan opowiedział,
Z tego okresu, no kurczę, to mnie pani podeszła podstępnie.
co tam jest na tych zdjęciach?
Co my tu mamy?
Mhm.
Pamiętam takie zdarzenie właśnie, to jest zdjęcie z Vancouver pani znalazła.
Właśnie tak, to jest Vancouver.
No i właśnie w tym Vancouver mieliśmy taką sytuację, że usiedliśmy w restauracji, to był pierwszy dzień w Kanadzie, usiedliśmy w restauracji i coś chcieliśmy się napić, prosimy panią, a ona zaczyna wymieniać.
Mhm.
Sprite, 7 Up, Fanta, Mirinda, tam wszystko ten.
Mhm.
Żadna z tych nazw nic nam nie mówiła.
Nie, aha. No tak.
Po prostu nigdy nie słyszeliśmy takich, w ogóle nie wiedzieliśmy, co ona...
Takie bogactwo, prawda? O, co proponuje.
Niby rozumiemy po angielsku, ale co ona mówi?
Mhm.
No i strasznie, znaczy to było z jednej strony krępujące, a z drugiej fascynujące, że teraz to my już wiemy, co to jest Mirinda, czy tam 7 Up.
Tak.
Tak? No ale w ogóle to życie całe było fascynujące, życie na zachodzie.
Mhm. Mhm.
Więc myśmy długie miesiące właśnie na te przygotowania, tam załatwiania i tak dalej, i potem się spadało. To był taki...
A którą z tych podróży pan wspomina najlepiej? Z której są takie jakieś wspomnienia, które tkwią po dzień dzisiejszy gdzieś w głowie?
No wie pani, jak jeździliśmy do Anglii, to głównie ciężko harować na budowie, więc to nie było takie bardzo, bardzo przyjemne, ale na przykład w Kanadzie trochę popracowaliśmy, a potem przejechaliśmy całą Kanadę od oceanu do oceanu autostopem.
Mhm.
Więc to rzeczywiście było fajne.
Super, super. Panie Jacku, bez wątpienia jest pan człowiekiem sukcesu. Myślę, że wzorem dla niejednego studenta dziennikarstwa. Jaka jest recepta na sukces? Jak by pan tutaj pokierował młodych ludzi?
Ja myślę, że w większości zawodów, z całą pewnością człowiek ma szansę na sukces, jeżeli robi to, co chce. Czyli nie zmuszać się, tylko dążyć do tego, żeby robić to, co cię naprawdę interesuje. No, wtedy praca jest łatwa, przyjemna. I też widzę po sobie, jak parę razy mi się zdarzyło z jakichś różnych względów obiecać, że napiszę o czymś, co mnie w ogóle nie obchodzi, to wychodziły tak koszmarne teksty. Więc, że też jak człowiek za dużo się uczy i w ogóle nie ma szansy dotknąć życia, prawda? No ja właśnie na przykład, co prawda nie balangowałem w czasie studiów, ale mogę powiedzieć, że pracowałem na budowie w 5 krajach świata, w knajpach, tam nie wiem, w 6 krajach świata. Czyli nauczyłem się życia trochę. Prawda? A jak człowiek tylko cały czas przygotowuje się do tej swojej pracy, to zwłaszcza dla dziennikarza to jest duża strata, bo nie zna życia potem. No, a właściwie cała nasza praca polega na tym, żeby ludziom, którzy żyją prostym życiem, wytłumaczyć złożone sprawy tego świata.